Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, Sławomir Ziembiński. Jesteśmy na statku Karlskrona. Płyniemy, znaczy Stena Line, płyniemy do, prawda, do Karlskrony.
Buffet all inclusive, kolacyjny, w cenie 199 koron od osoby, z piwem, winem i
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Ja jestem dziennikarzem. Chciałem się zapytać, co tu się dzieje na tej sali. Może pan powie.
Co się dzieje? Jesteśmy w pracy, proszę pana.
Co tu się dzieje? Co tu?
Jesteśmy w pracy, tak?
Jesteście w pracy. No ja rozumiem, ja też jestem w pracy, ja robię reportaż. Po to tu wsiadłem na ten statek. Więc może panowie opowiedzą, bo to będą widzowie oglądać.
Nie mamy informacji. Proszę akredytację pana, że jest pan z telewizji i ma pan zezwolenie na
Ja mam legitymację prasową przy sobie, proszę pana.
Proszę nam okazać.
Dokładnie. Proszę bardzo, prasa.
Ja pan też nie ma żadnej informacji o dział marketingu, że ktoś z prasy tutaj płynie albo z telewizji.
Ja nie wiem, co dział marketingu wasz robi. Ja po prostu dzisiaj płynę i robię reportaż z tego rejsu. Właśnie chciałem się dowiedzieć, żeby tutaj widzowie wiedzieli, którzy będą chcieli płynąć kiedyś Stena Line, co tu się dzieje na tej sali, co tu można u was...
W czym panu możemy pomóc? To jest restauracja bufetowa, stół szwedzki. Bufet kolacyjny all inclusive.
Aha, i tu można sobie zjeść kolację, tak?
Tak jest, w cenie 199 koron od osoby.
I tu się kupuje razem z biletem, czy osobno?
O, można kupić z biletem, można kupić osobno.
Rozumiem.
Na miejscu.
Dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo.
Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj mamy salę telewizyjną, można sobie poglądać. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. A skąd jesteście państwo?
Ja jestem ze Ostródy.
Do Ostródy. I co, pierwszy raz do Karlskrony?
Znaczy pierwszy raz.
Mhm. Pani też pierwszy raz.
Tak, pierwszy raz.
Też z Ostródy?
Nie, ja z Gdańska.
O, to pani z Gdańska, tak jak ja. No pozdrawiam. No i życzę dobrego dopłynięcia do portu. I powrotu też.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co państwo to robią?
No, ja w pracy jestem.
Aha, no to ja też. Po reportaż robię. To znaczy pan tutaj śpiewał. Pamiętam. A może pan się przedstawi, bo pana grałem tu już. Muzyk, no chyba powinien się przedstawić.
Muzyk na scenie.
Na scenie, o, wystarczy.
O, bardzo proszę.
No tak wygląda na Stena Line. W kuluarach dostaliśmy muzyka, który przed chwilą na poprzednim filmie był nagrywany. Okej, dziękuję. Czerwony Korsarz, Sławomir Ziembiński, Gdańsk.